Siemanko, jestem w Lipsku i teraz będę szedł na mecz. Dzisiaj będzie krótszy odcinek, bo bez zwiedzania miasta, gdyż jadę do Polski i Lipsk mam po drodze, a że akurat jest mecz. Grałem dzisiaj z F C Köln, a w F C Köln gra Kuba Kamiński. Chciałem go zobaczyć, także po drodze mi wyszło, że mogę się zatrzymać, ten mecz obejrzeć, a później będę dalej jechał do Polski. Zaparkowałem tutaj w jakimś parku i teraz idę sobie tutaj wśród tej zieleni, w cieniu, w stronę stadionu. W dniu meczu tutaj jestem, to jest dwudziestego września, jest trzydzieści trzy stopnie, strasznie gorąco, ale widzę, że są tutaj kałuże, czyli musiało padać i teraz nagle jest tak ciepło, bo tam gdzie mieszkam na co dzień, przy granicy holenderskiej, tam było dość chłodno przez cały tydzień, w sumie od początku września było dość chłodno, a tutaj nagle taka temperatura. Jesteśmy w Lipsku, tutaj gra drużyna R B, to Red Bull musi wejść, nie? Jedną ręką. Z tego, co sprawdzałem w tabeli, to drużyna F C Köln lepiej weszła w ten sezon. Ogólnie mi to jest bez różnicy, kto wygra ten mecz, aczkolwiek fajnie by było, jakby Kuba Kamiński coś strzelił, to już bym miał wymyślony tytuł w miniaturkę. No i myślę, że może być dwa jeden dla Köln, skoro lepiej weszli w ten sezon. Ogólnie to liczę, że będzie po prostu dobry mecz i że nie będzie zero zero. Teraz czas porozmawiać o pieniądzach. Bilet na ten mecz zakupiłem na stronie internetowej R B. Zapłaciłem sześćdziesiąt sześć euro. Koszulka meczowa kosztuje dziewięćdziesiąt pięć euro. Ja w fanshopie zakupiłem tradycyjnie szalik na pamiątkę. Kosztował mnie on osiemnaście euro. W strefie gastronomicznej za cztery dwadzieścia dostałem giętą w bułce, która w smaku była po prostu ok. Do tego pićko półlitrowe za pięć trzydzieści. Mają tutaj coś, czego jeszcze nigdzie nie widziałem na żadnym stadionie, a mianowicie litrowe piwko. A to z kolei kosztowało dziewięć euro i dziewięćdziesiąt centów. Tak wygląda Red Bull Arena. Otwarta w dwa tysiące czwartym roku, w miejscu dawnego Central Stadion, który mógł pomieścić aż sto tysięcy widzów. Dziś może pomieścić niecałą połowę z tego. Nowy stadion powstał z myślą o Mistrzostwach Świata w dwa tysiące szóstym roku, które odbyły się w Niemczech. Początkowo grał tutaj F C Sachsen Lipsk, klub o silnych robotniczych korzeniach. Gdy Red Bull chciał go przejąć, wszyscy zaprotestowali. Na trybunach pojawiły się transparenty z hasłami: tradycji nie da się kupić oraz lepiej martwi niż Red Bull. Tak więc klub upadł w dwa tysiące jedenastym roku. Austriacka firma przejęła inny lokalny zespół i przyniosła go właśnie tutaj. Tak narodził się Rasenballsport Lipsk, a Central Stadion zmienił nazwę na Red Bull Arena. Ciekawostką dla mnie było to, że z głośników leciał hymn gości z Kolonii, którzy pokazali, że gardła również zostały odpowiednio nawilżone i były gotowe do wspierania piłkarzy. Ja też już zająłem swoje miejsce i jestem gotowy na piłkarskie emocje. Kuba Kamiński w wyjściowej jedenastce, tak więc twoje zdrowie i życzę dobrego meczu.
W trzynastej minucie gospodarze mieli rzut rożny, w polu karnym niemałe zamieszanie. Pierwszy strzał prosto w bramkarza, ale dobitka już miała więcej siły i precyzji, a piłka ląduje w siatce. Strzelcem gola jest... dziesięć minut później Jan Tillman wyrównuje stan meczu celnym strzałem tuż przy słupku. Na nagraniu widać i słychać, jak wielu kibiców z Kolonii przyjechało i zasiadło w normalnych sektorach między kibicami R B. Tu z kolei doping tych, którzy zasiedli w klatce. Kolejny atak gospodarzy. Marvin Schwabe wychodzi dość ryzykownie z bramki. Na szczęście dla niego nic groźnego z tej akcji nie wyszło. Jednak jak na kapitana dość nieodpowiedzialne zachowanie. czterdziesta czwarta minuta meczu i fantastyczny strzał Baumgartnera, ale Schwabe końcówkami palców odbija piłkę jednak wprost pod nogi Romulo, który z najbliższej odległości strzela na bramkę i wyprowadza R B na prowadzenie. Doliczony czas do pierwszej połowy i Bakayoko w dryblingu. Podcięty przez obrońcę jednak gwizdek sędziego milczy, a młody Belg nadal tańczy z futbolówką. No teraz to sędzia już musiał podyktować rzut wolny. Piłkę tuż za linią pola karnego ustawia kapitan zespołu z Lipska, lewy obrońca Dawid Raum. Krótki rozbieg, strzał i... Tak więc do przerwy mamy wynik trzy do jednego dla gospodarzy. Kuba Kamiński nadal bez gola, a mój typ wyniku już dawno legł w gruzach. Pierwsza groźna akcja z drugiej połowy to znów rzut wolny. Tym razem odległość znacznie większa, także dośrodkowanie, ale celne, wprost na głowę i strzał, który sprawił problemy bramkarzowi. Mimo tego paruje go na rzut rożny. Jan Diomande wybiega sam na sam z bramkarzem, ale kapitan F C Köln po raz kolejny fantastycznie broni. Mimo że puścił trzy bramki w tym meczu, to uzyskał najwyższą notę za to spotkanie, co pokazuje, że gdyby nie on, mielibyśmy pogrom. A jak grali jego koledzy, to widzimy w tej akcji. Ragnar Ache dostaje idealne podanie na piąty metr przed pustą bramką, ale jego strzał ląduje obok słupka, tyle że nie z tej strony co trzeba. A chwilę później znów akcja ma bliźniaczy przebieg. W Niemczech przepisy zabraniają używania nazw sponsorów w nazwach klubów. Jedynym wyjątkiem jest Bayer Leverkusen, bo powstał jeszcze zanim wprowadzono ten zakaz. Dlatego drużyna z Lipska nie może nazywać się Red Bull. Oficjalnie skrót R B oznacza Rasenballsport, czyli w dosłownym tłumaczeniu trawiasty sport piłkarski. I to mnie właśnie rozbawiło, bo podczas meczu sektor Ultras krzyczał trawa, a reszta stadionu odpowiadała sport piłkarski. Tego dnia na meczu było czterdzieści siedem stu siedemdziesięciu widzów, czyli był sold out. Trawiaści sportowcy nie zaprzestawali ataków. Tutaj mamy akcję Bakayoko, który gładko wchodzi w pole karne, ale niecelnie podaje. Chwilę później znów ten sam piłkarz i tym razem celnie i nawet efektownie. Jednak Ridle Baku wywala piłkę w kosmos, jak gdyby miał w tym baku paliwo rakietowe. Więcej bramek już nie padło, sędzia kończy to spotkanie. To było dobrze spędzone popołudnie w Lipsku, ciepła, słoneczna pogoda, do tego zimny browar i piłkarskie emocje na wysokim poziomie. Cztery bramki oraz wiele interwencji bramkarskich. Ale jako Polak muszę ponarzekać i właśnie na Polaka rodaka, bo liczyłem na coś więcej ze strony pana Jakuba. Tym bardziej, że już tydzień później w meczu przeciwko V F B Stuttgart reprezentant naszego kraju zdobył bramkę. Dziękuję, że obejrzałeś do końca. Mam nadzieję, że i ty dobrze się bawiłeś i pamiętaj, kto nie subskrybuje, ten z policji.